To co? Może dzisiaj się nauczymy czegoś pożytecznego? Cześć, witam Was w kolejnym odcinku How to. Aura taka średnia, troszkę zimna, ale to jeszcze nie przeszkadza w nauce nowych sztuczek. Więc dzisiaj nauczymy się kankana i no foot kankana. Zaczniemy od one foot cana, bo jest zdecydowanie łatwiejszy. Aby wykonać one foot cana, musimy oczywiście potrafić one foota, ale tego nie będę tłumaczył, no bo to jest oczywiste. Dla przypomnienia, one foot can can polega na przełożeniu jednej nogi nad ramą i powrocie na pedał. No i jak się zabrać za wykonanie one foot cana? Pierwsza rzecz, o której musimy pamiętać, to, że one foot cana robimy przednią nogą. Koniecznie przednią nogą, dzięki temu możemy później wrócić bez problemu, wypoziomować korby, więc się nie zastanawiamy, którą robić nogą, robimy przednią. No i co? No i na początku one foot cana możemy sobie potrenować na sucho, czyli jadąc na flacie po prostu przekładać nogę i wracać. A kiedy opanujemy to na flacie, możemy się wziąć za wykonanie tej sztuczki na jakiejś fajnej, bezpiecznej hopie. Nie ma tutaj większej filozofii. Mogę jedynie podpowiedzieć, że robimy one foot cany na w miarę luźnych rękach. Jak przełożymy nogę, możemy podciągnąć kierownicę, ale nie musimy. Na początku będziemy przekładali nogę troszkę i ją szybko wracali. Później będziemy ją prostowali, dłużej przytrzymywali, ale to samo przyjdzie z czasem. Na początku możemy sobie, jak mamy jakiś stoliczek albo niedużą hopę, przełożyć tą nogę i jej nie wracać. No a później po prostu wykonamy to samo, tylko z powrotem. No i myślę, że to tyle na temat one foot kankana. Kiedy mamy opanowanego kankana, możemy pomyśleć o no foot kanie. Aby wykonać no foot kana, musimy oczywiście wcześniej potrafić no foota. Jeśli ktoś nie potrafi no foota, no to niech teraz się skupi, bo teraz szybka lekcja no foota w trzech krokach. Wylatujemy na hopie, robimy no foota, lądujemy. Kiedy mamy opanowanego już no foota, możemy przejść do nauki no foot kankana. No foot kankan dla przypomnienia polega na przełożeniu dwóch nóg na drugą stronę ramy i oczywiście powrocie na pedały. Tutaj kierunek, w którą stronę to robimy, nie jest tak istotny jak przy one foot kankanie. Większość osób robi to jednak w przeciwną stronę niż one foot kana, ale jakby tutaj nie jest to najistotniejsze, więc robimy w tą stronę, w którą nam jest wygodniej. Tutaj przy nauce może być pomocny trambike jak najbardziej, a jak nie mam dostępu do trambike'a, możemy sobie go poćwiczyć po prostu na sucho, jadąc na ziemi, przeskakiwać nad ramę i wracać z powrotem na pedały. Kiedy opanujemy sobie to na sucho, możemy przejść do nauki na niedużej, bezpiecznej hopie albo jakimś stoliku. Na początku możemy podskakiwać nogami na wysokość ramy, a później po trochę je przekładać. Później zaczniecie je prostować, podciągać rower lub wymachiwać nogami, to już jest kwestia osobistych predyspozycji i oczywiście jak się komu tam podoba.
No i co? No i chyba tyle. Ja teraz mogę życzyć jedynie miłej nauki. Jeśli yy, macie jakieś pytania, to piszcie w komentarzach. Yy, postaram się na wszystko odpowiedzieć w miarę możliwości. I tyle. Widzimy się w następnym odcinku. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subskrypcji.